Dzień dobry. Dzisiaj pokażę Państwu, jak w szybki i łatwy sposób zrobić zakupy na platformie Allegro. Tutaj dzisiaj nie będziemy tłumaczyli, jak poruszać się po tej platformie, co, gdzie ewentualnie możemy znaleźć. Skupimy się na tym, że wiemy, czego szukamy, chcemy po prostu wejść i to kupić. I tak, zaczynając od takiej, powiedzmy, podstawy, która będzie Wam dzisiaj potrzebna, to jest pole wyszukiwania. W polu wyszukiwania mamy różnego rodzaju podpowiedzi najpopularniejszych propozycji z danego okresu. I tak, ja będę szukał dzisiaj maty antywibracyjnej pod pralkę, więc wpisujemy mata antywibracyjna i na przykład mamy <clears throat> różne podpo- podpowiedzi. Mnie będzie interesowała mata antywibracyjna pod pralkę. Klikamy sobie w tą matę. Przechodzimy do mm, ofert. Tak naprawdę ofert mamy bardzo dużo, bo jest ich aż siedemset czterdzieści, więc naprawdę jest w czym wybierać. I tutaj mam najpopularniejszą propozycję tej, powiedzmy, maty. Natomiast też mamy inne oferty, ich opinie. Możemy sobie zobaczyć, że na przykład jest mata, która <clears throat> będzie miała na przykład cztery i osiem, jest mata, która będzie miała cztery siedemdziesiąt pięć opinię, więc tak naprawdę jest tutaj bardzo duży wybór. Mnie interesowałaby, powiedzmy, taka mata, więc sobie wchodzę w nią. Widzimy szczegóły, mata antywibracyjna pod pralkę sześćdziesiąt na sześćdziesiąt, grubość. Natomiast widzę, że ona kosztuje czterdzieści pięć złotych, a wcześniej miałem na przykład tańszą aukcję, tą, którą mi proponowało Allegro, też miała dobre opinie, więc powiedzmy chciałbym wziąć ten tańszy produkt. Klikam sobie w niego. Widzimy parametry tego produktu, powiedzmy te parametry będą mi odpowiadały. Możemy sobie sprawdzić jeszcze ewentualnie jakieś tutaj informacje, ewentualnie recenzje, tak? Jakieś zdjęcia już u, powiedzmy, użytkowników. Możemy sobie poczytać o tym produkcie i tak, przechodzimy sobie dalej. <clears throat> Możemy sobie zobaczyć właśnie jeszcze jakieś szczegóły, inne propozycje. Natomiast ja chciałbym już ten koszyk dodać do koszyka. Tutaj Allegro ma taką ofertę jak Allegro Smart, czyli dostawy za darmo od czterdziestu pięciu złotych, więc ja sobie jeszcze jakiś produkt będę chciał dodać. Klikam sobie więcej od tego sprzedawcy i możemy sobie jakieś produkty jeszcze, powiedzmy, dobrać. Mi będzie brakowało dziesięć złotych, więc powiedzmy jest to niedużo. Znajdziemy sobie jakiś produkt i tak naprawdę ja już znalazłem sobie jeszcze, dobrałem po prostu dwa produkty, żeby po prostu mieć tą darmową dostawę z ofertą Smart. Tutaj mamy teraz takie informacje, jak już przeszedłem do koszyka, o wartości produktów razem z dostawą, jaki będzie koszt, czyli widzę, że tutaj na dostawie powiedzmy oszczędzę te dwadzieścia trzy złote i teraz klikam sobie dostawa i płatność, ponieważ chcemy już zapłacić. Tutaj mamy informację o adresie, mamy metody dostawy, czyli ja będę chciał sobie wybrać dostawę do paczkomatu, natomiast tutaj tak już mam ten punkt powiedzmy paczkomatu wybrany. I teraz na samym dole wybieramy sobie metodę płatności. Możemy zapłacić kartą płatniczą, Google Pay, Blikiem, przelewem. Ja będę płacił Blikiem. I teraz zapłacimy Blikiem. Tutaj w moim przypadku przechodzę do konta bankowego i, i sobie Blika zaraz wygenerujemy. Jest to naprawdę bardzo fajna metoda płatności. Dobrze, podaliśmy Blika. Potwierdzam płatność. Płatność potwierdzona. I za chwilkę wygeneruje nam się potwierdzenie zakupu. To by było na tyle. Natomiast też warto wiedzieć, że Allegro wymaga rejestracji, aby dokonać zakupów na ich platformie. Wiadomo, to wszystko ze względów bezpieczeństwa i, i ochrony przed ewentualnymi oszustwami. Natomiast też możemy na przykład zrobić zakup za pobraniem, jeżeli już mamy konto, tak? Czyli możemy dopiero zapłacić przy odbiorze przesyłki. Ja wybrałem płatność Blikiem, zrobiłem to tu i teraz, wybrałem sobie metodę dostawy do paczkomatu. I tak naprawdę to tyle, więc widzicie Państwo, że takie zakupy można zrobić dosłownie w kilka minut, jeżeli już wiemy, czego konkretnie szukamy. Ogólnie jako cyfrowy senior polecamy Allegro, polecamy płatność Blik. Także to by było na tyle. Dziękujemy bardzo. Zapraszamy do subskrypcji i oglądania naszych pozostałych poradników.